25 marca odbędzie się mistrzowskie otwarcie sezonu w Malutkie Resort. Zapraszamy wszystkich kolarzy z naszego regionu, województwa oraz miasta. Dystans 100 km oraz dystans 50-60 km dla grupy rekreacyjnej, a wszystko to w Malutkie Resort.
Rekonesans trasy zrobiony, drogi rowerowe i asfalty w dobrym stanie.
Serdecznie zapraszamy na mistrzowskie otwarcie sezonu. Do zobaczenia!
25 marca zapraszamy wszystkich na mistrzowskie otwarcie sezonu do Malutkie Resort. Zapraszamy!
Kolarsko-biegowy Klub Sportowy, Rajdy dla Frajdy, Radomsko. Zapraszamy wszystkich, musisz tam być.